Witam, Piotr Zygier z tej strony z ZygaGolfAcademy. Dzisiaj jestem na polu golfowym Grosshof w czeskim Broumovie. Mam tutaj możliwość właśnie uczyć, mam tutaj możliwość trenować z moimi studentami, także jeżeli macie ochotę ze mną współpracować, zapraszam o kontakt. Mój numer telefonu jest podany oraz adres mailowy. To są najprostsze sposoby skontaktowania się ze mną. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie opowiem Wam o kolejnym elemencie, jeżeli chodzi o podstawy gry w golfa, o pozycji wyjściowej. Bardzo często spotykam zawodników, którzy poprzez metodą prób i błędów doszli do pewnego takiego poziomu, gdzie są zadowoleni ze swojej gry, ale nie wiedzą, dlaczego nie mogą przejść na wyższy etap. I słuchajcie, najciekawsze jest to, że elementy, które należałoby zmieniać, to są właśnie podstawy. Także oni doszli do tego w taki sposób, że próbowali, udało im się uderzyć kilka piłek, ale nie jest to powtarzalne. Teraz pozycja wyjściowa. Dlaczego pozycja wyjściowa jest tak łatwa do zmiany i tak trudna do zmiany jednocześnie? Otóż zawodnicy dostają rady od kolegów, że bark jest niecofnięty, że biodro jest nie w tym miejscu, że kolano nie jest w tym miejscu. Natomiast tak na dobrą sprawę nikt nie wie, nad czym dany zawodnik pracuje, więc rady tego typu, jeżeli otrzymujecie tego typu rady, zaakceptujcie je, podziękujcie i sprawdźcie to z profesjonalistami. Czy naprawdę taka rada Wam pomoże, czy Wam bardziej przeszkodzi. Więc przejdźmy do tematu. Więc w jaki sposób przyjąć pozycję wyjściową? Stajemy w pozycji wyprostowanej, zrelaksowany. Kij układam na wysokości pasa i teraz delikatnie wypycham ten kij do tyłu, co spowoduje, że moja górna część ciała pochyli się do przodu, natomiast dolna część ciała się cofa. I teraz w momencie, kiedy poczuję tutaj rozciąganie mięśnia dwugłowego, to jest dobry moment na to, żeby się zatrzymać. W tym miejscu odblokowuję kolanka, opuszczam dłonie w dół, tak abym mógł swobodnie chwycić kij. I z pozycji tutaj down the line, czyli z boku, tak wygląda pozycja wyjściowa. Jestem zbalansowany, jestem stabilnie ustawiony. W tym momencie jestem gotowy do tego, aby uderzyć piłkę w moim celu. Teraz z przodu jak wygląda ten cały proces. Kij układamy na bioderkach, wypychamy do przodu, górna część ciała pochyla się do przodu, tylna część ciała idzie do tyłu, odblokowuję kolanka, ręce swobodnie opadają w dół i teraz następuje jeden mały ruch tutaj. Jest delikatne przechylenie tutaj górnej części ciała po to, aby mieć swobodę w uchwycie kija.
To jest wykonane tylko i wyłącznie po to, aby łatwiej było chwycić kij. Jeżeli nasze barki będą w pozycji równoległej do podłoża, zwróćcie uwagę, co się stanie. Prawa dłoń i lewa dłoń są równe, więc jeżeli chcemy chwycić kij, coś będziemy musieli zrobić, więc prawdopodobnie niektórzy zawodnicy podciągną bark do góry, tu zmieniają całkowicie pozycję swojego ciała lub wykonają takie coś, że wykonają tutaj ugięcie w lewej ręce, tak aby tą prawą miejsce tutaj znaleźć na prawą rękę. Słuchajcie, jedyny element, jaki musicie zrobić, to jest delikatne pochylenie tułowia i to jest wszystko. I tak wygląda pozycja wyjściowa, gdzie, zwróćcie uwagę, jestem stabilny, zbalansowany i jestem gotowy do tego, aby ruszyć. Do czego można by porównać taką pozycję? Słuchajcie, do bramkarza, który szykuje się do obrony rzutu karnego, do rodzica, który czeka, aż może jego dziecko podbiegnie i może je podnieść do góry. To są najprostsze rzeczy, do których można je porównać. Pozycja, chociaż golf jest grą, można powiedzieć, statyczną dla niektórych, dlatego że tylko tam się chodzi i od czasu do czasu macha się kijem. Tak naprawdę jest to bardzo dynamiczna gra, dlatego ta pozycja musi być bardzo, bardzo dynamiczna, przygotowana do tego, aby wykonać pełen ruch, pełen zamach, stabilizacja, balans. Te wszystkie elementy są bardzo ważne. Teraz, jeżeli mówimy tutaj o stabilizacji, o balansie, gdzie powinna być przeniesiony ciężar ciała? Czy powinien być na palcach, czy powinien być na piętach? Otóż nie, powinien być na środku stopy. Nie powinien być na palcach, dlatego że tu już w tym momencie czuję, jak moje ciało ucieka do przodu, co może spowodować podczas downswingu, może spowodować jakąś reakcję mojego ciała. Jeżeli jestem na piętach, również to może spowodować reakcję mojego ciała. Natomiast jeżeli moje ciężar ciała jest na środku stopy, w tym momencie jestem zbalansowany, mogę wykonać pełen ruch bez żadnego kompromisu. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie ze mną współpracować, dajcie znać poprzez wiadomość tekstową lub zadzwońcie do mnie lub wyślijcie mi maila na adres, który będzie podany w opisie. Zapraszam i dziękuję.